Moi drodzy, witam Was na kanale W Ringu z Najmanem. Jak śledzicie to wszystko, co dzieje się przed najbliższą galą Fame MMA 7, przed moją walką, to wiecie, że jakiś czas temu rozpocząłem akcję charytatywną, taką samą jak przed Fame MMA 6, czyli licytujemy jedno miejsce w moim teamie podczas gali. To miejsce obejmuje obecność w mojej szatni podczas rozgrzewki, wyjście do oktagonu, później przy samej walce w moim teamie obecność, wyjście do oktagonu po walce. I ten człowiek, ten kibic, który wylicytuje największą kwotę, zostanie ogłoszony na tydzień przed galą. Na dzisiaj mamy, kwota wywoławcza to było 5000 zł, na dzisiaj mamy przebicie 5,5 i całą kasę, którą uda nam się z tej licytacji uzyskać, przekazujemy na rzecz rehabilitacji naszego największego mistrza czarnego sportu Tomasza Golloba. Natomiast dzisiaj chciałem Was poinformować o jeszcze jednej akcji, jaką dołączam do tej walki, do tej gali. I od dzisiaj możemy licytować jedno miejsce na mojej bluzie, które mogą licytować firmy lub osoby prywatne. Mogę tu umieścić logotyp jakiejś firmy, mogę umieścić imię, nazwisko. Cała kasa z tej licytacji będzie przeznaczona na rzecz rehabilitacji Marka Piotrowskiego, jednego z największych polskich wojowników wszechczasów. Także składajcie swoje oferty i już przed konferencją, która odbędzie się 30 sierpnia, ogłoszę zwycięzcę i ten logotyp zamieszczę i będzie on widoczny na konferencji, będzie widoczny na ważeniu, będzie widoczny podczas walki, bo będzie również na stroju podczas walki. Czyli jeszcze raz podsumowując, podczas tej gali, podczas mojej walki robimy dwie akcje charytatywne. Jedna na rzecz wielkiego mistrza czarnego sportu Tomasza Golloba, druga na rzecz wielkiego mistrza sportów walki Marka Piotrowskiego. My nie możemy zapomnieć o takich postaciach, bo tak wielkie postaci w polskim sporcie nie zdarzają się często. Dwóch wybitnych sportowców i nigdy nie możemy o nich zapomnieć i o tym, że jednak no, zapłacili dużą cenę, bardzo dużą cenę za uprawianie swojej ukochanej dyscypliny. A teraz zapraszam Was na taki krótki film, krótkie podsumowanie, jakie jakiś czas temu zrobili moi przyjaciele i jest tam zamieszczonych kilka naszych akcji charytatywnych sprzed lat. Zobaczcie, jak to wygląda w naszym wykonaniu. Serdecznie Was pozdrawiam. I ostatnia rzecz. Oferty składajcie na mojego maila najman.box, pisane przez X, czyli box, @wp.pl. Czekam na Wasze propozycje i do zobaczenia. Cześć!
Syn urodził się z brakami kończyn, tak? Brakiem podudzi obu stóp, brakiem prawej dłoni oraz całego lewego przedramienia.
Odkąd mój syn się urodził, walczymy o jego zdrowie.
Julian urodził się z bardzo ciężką wrodzoną wadą serca. Tak naprawdę, gdyby się urodził 20-30 lat temu, to po prostu po porodzie by zmarł.
Trudno powiedzieć, że dziecko umiera. Trudno powiedzieć, że matka, która ma małe dzieci, zbliża się do kresu swojego życia.
W sumie pierwsza pomoc, którą mieliśmy, otrzymaliśmy od Marcina Najmana, była w formie gali. Na tej gali były aukcje charytatywne.
Tak naprawdę pewnego dnia Marcin zadzwonił do mnie z propozycją pomocy dla Oliwiera. Przyczynił się do protez, pomógł zakup różnych artykułów dla dziecka, tak, potrzebnych, takie jak fotelik samochodowy, jak łóżeczko, wózek.
To Marcin kilkakrotnie pomógł, po prostu wpłacając na konto szpitala jakieś kwoty, które potem posłużyły do tego, żeby uzupełnić ten sprzęt potrzebny w poradni leczenia bólu.
Cała ta działalność charytatywna, która towarzyszy mi przy tych wszystkich imprezach sportowych, które organizuję, rozpoczęła się w 2001 roku, czyli 17 lat temu. I wtedy właśnie walczyliśmy dla ośrodka preadopcyjnego.
Cały dochód tej gali był przeznaczony właśnie na te dzieciaczki porzucone, które były wtedy do adopcji. Pamiętamy o tej pomocy i na pewno ją doceniamy, że w tamtych czasach, które były ciężkie dla nas, to ta pomoc nadeszła.
Uzyskaliśmy pomoc charytatywną od Marcina Najmana. On zorganizował na rzecz naszego stowarzyszenia mecz charytatywny między żużlowcami a bokserami. My wtedy zbieraliśmy fundusze na naszą działalność. Na pewno była to znacząca i taka wartościowa pomoc. Jeżeli społeczeństwo widzi, że osoba, którą znają, pomaga, to tą pomocą się zarażają.
Znam wiele osób, które nam obiecywały pomoc, nie dotrzymywały słowa. On jak powiedział, że pomoże, to pomógł. Więc myślę, że to, co robi, ma sens, bo robi to bezinteresownie, nie promując jakby swojej osoby, tylko po prostu pomagając tym dzieciom, którym pomaga.
Można powiedzieć, że Marcin zawalczył o lepsze życie dla Oliwiera. Naszym marzeniem jest to, żeby stanął Oliwier na nogach i on to w tej chwili robi. Wstaje, uczy się na tych protezach, dlatego że to nie są jedne protezy, tylko te protezy są wymieniane co roku lub co kilka lat. I Marcin deklaruje, tak, że to nie była jednorazowa pomoc, tylko będzie ciągle o nim pamiętał.
Marcin oczywiście prowadził różnego rodzaju licytacje, czy organizował mecze charytatywne, z których dochód był przeznaczony na pomoc.
I rzeczywiście można powiedzieć, że jego, w cudzysłowie, dorobek pod tym względem jest no, imponujący. Bardzo wielu nieszczęśliwym osobom pomógł.
Pan Marcin jest bardzo wrażliwym człowiekiem, bo tak jak ktoś postrzega na ringu go, że jest postawny, że walczy, ale pochyla się nad losem dzieci, chorych dzieci.
Nie przechodzi obojętnie obok tych słabszych, potrzebujących, tylko zatrzyma się i ile w danym momencie może pomóc, to pomaga.
Dlaczego warto pomagać? Otóż to tak naprawdę bardzo niewiele nas kosztuje. Tylko trochę czasu, inicjatywy. A tylko w chorobie człowiek może dotknąć tego prawdziwego nieszczęścia. Tylko wtedy nie możesz sobie sam poradzić i dopóki jesteś zdrowy, moim zdaniem masz obowiązek pomagać tym, którzy sobie sami pomóc nie mogą.